Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4. No i dzisiaj, moi drodzy, System KO, pierwsza seria z Oberstdorfu, turniej czterech skoczni, druga edycja. Czas to zacząć, moi drodzy, tu nie ma co już przedłużać. Kacperito to zacznie razem z Niko, popatrzmy. Kacperito starał się jak najdalej i to jest skok na miejsce. Oczywiście pierwsze 129 metrów. Nota też niezła, zobaczymy, jak się ustosunkuje do tego Niko. Czy będzie w stanie tutaj prowadzić. Uwaga, Niko. Tak jest, jeszcze dalej. I 133,5 daje oczywiście prowadzenie i zwycięstwo w pierwszej parze. Miki kontra Butix. Druga para, moi drodzy. No i Miki bardzo statycznie leci, ale zarazem daleko. To jest 132,5 metra i na razie drugie miejsce. Zobaczymy, jak skoczy właśnie Butix. Czy będzie w stanie tutaj pokonać Mikiego? Starać się na pewno będzie starał, ale niestety tego nie robi. 130, 128,5 i na razie miejsce czwarte jest drugi jako szczęśliwy przegrany. Kubabus Better Player. No i uwaga, Kubabus próbuje jak najdalej. 130,5 daje mu trzeci wynik w chwili obecnej. Na A Better Player jak skoczy. Wszystko zależy od wyjścia z progu. Wyjście z progu bardzo dobre, statyczna sylwetka w locie, ale skok bardzo krótki. Mimo wszystko wygrywa. Ile 1/10 punktu. Te noty za styl chyba mu bardzo pomogły. I wskakuje Better Player na trzecie miejsce, a Kubabus ląduje jako pierwszy szczęśliwy przegrany. Water kontra Pan Skalmar. No i jak Water dzisiaj się zaprezentuje? No bardzo kiepsko. Na razie siódme miejsce, nawet za Butixem jest. No i czas na pana Skalmara. Pan Skalmar też wyjście z progu nie było jakieś cudne, ale potem już było nieźle, noty też wysokie i na drugie miejsce skakuje 0,2 za Niko tylko. Siuda Kila i Dracula Nietoperek. Siuda Kila, daleki skok. Noty mogły być jeszcze wyższe, 132 metry, no to i tak daje mu świetną pozycję. No i teraz Dracula Nietoperek jak odpowie?
Dracula nietoperek. Dobry skok Drakuli. I miejsce trzecie. I wygrywa parę zarazem. Więc Dracula tutaj poradził sobie ze stresem. Gargamel i Chris. I Gargamel jak daleko chyba na lidera. 134 metry, jest nowym liderem. O 1,9 przed Niko. I co na to Chris? No zaskoczył Gargamel na pewno. No i teraz uwaga, jak daleko Chris. To też będzie dobry skok. Ale nie na tyle, żeby pokonać Gargamela. Siódme miejsce Chrisa. No to jedziemy kolejną parę. Wikto i Dabro 7. Wikto też powinien być daleki skok, ale że mamy plejadę dzisiaj dalekich skoków. Drugie miejsce 133 metry Wikto, więc też bardzo dobry skok. No i Dabro 7 może mieć z tym problemy. No i będzie miał problemy. Ten skok jest niestety bardzo słaby. No i Dabro 7 na razie na 13 miejscu. Przed Waterem o dziwo, więc to też jest zaskoczenie. Cydzik Patrix. Kolejna para. I co tam Cydzik pokaże? Bardzo dobry skok Cydzik pokazał. Noty też nie najgorsze, nawet Słoweniec dał 20 i prowadzi, proszę bardzo, ex aequo z Gargamelem. Jak odpowie Patrix na ten skok? Też dobry powinien być ten lot. No nie wiem. Na początku wydawało się, że git, ale jest 10. miejsce, więc tutaj mogło być jeszcze lepiej tak naprawdę. Patryk Wójtowicz i Konrid. Oj, Patryk Wójtowicz to nie był dobry skok. 15. dopiero miejsce Patryka Wójtowicza. Nawet za Butiksem wylądował. No i teraz Konrid. Skoczył. No też niewiele lepiej, ale na 11. miejsce, więc skoczył i ma awans. I to jest dla niego najważniejsze. Koziszek i Longcat.
Oj, Koziszek upadł. 19 miejsce, Jezus. No miał szansę, naprawdę była szansa dzisiaj na dobry wynik. Lonkat, no teraz ma łatwą drogę, no. Nie musi się za bardzo starać. Mimo wszystko daje dobry, daleki skok Lonkat. 132,5 i daje mu to trzeci w tym momencie wynik. Tomasz i Ksawer. Też powinien być daleki lot. Po wyjściu z progu można to już wywnioskować. Jest 130,5, miejsce 11. No i popatrzmy, jak odpowie Ksawer. Czy będzie w stanie odpowiedzieć? No myślę, że będzie. To jest daleki skok Ksawera. I miejsce trzecie Ksawer ex aequo z Lonkatem. Krzysiek Sportowiec Rajkwaza 69. Oj, Krzysiek. Nie był to dobry skok. 130 metrów, 14 miejsce. Ex aequo z Conridem i z Better Playerem. No i teraz Rajkaza 69. No niby łatwe zadanie do wykonania, ale nie takie niespodzianki widzieliśmy. Ale jest zwycięstwo w parze. Jest miejsce trzecie, nawet 4 dwudziestki otrzymał. Hu, hu, hu. Coś tu się posypało. No i pniaki gry Daniel Groński. Krótko. Pniaki gry niestety. 129 metrów. No i daleka, daleka, daleka lokata, 21 miejsce i Daniel Groński, moi drodzy. Raczej powinien to skoczyć Daniel Groński i skacze. Nie wiem, czy nie na prowadzenie nawet, bo skok też daleki, tak jest, 143,3 nota. Zrzuca Gargamela i Cydzika na drugie miejsce. Trojo i Krystal XD YouTube. Też daleki skok to powinien być Trojo i jest ósme miejsce, więc bardzo dobra postawa. No i teraz Krystal XD YouTube. Też daleko, ależ piękna walka i drugie miejsce Krystal XD YouTube, 142,7 nota, więc piękna walka. Kapigra 123 i Bartolini.
Oj, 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 Kapigra tutaj. No, chyba podarował prezent Bartoliniemu. Krótko, 120 metrów tylko. No i Bartolini powinien ze spokojem to skoczyć. Bez najmniejszych problemów tak naprawdę. No, on mierzy w prowadzenie w tym momencie, więc tutaj 135 metrów jest tego dowodem, 146 nota, Bartolini odskoczył troszkę rywalom. Piotr i Agnes, kolejna para. Piotr. Bez polotu, 24 miejsce. Jak odpowie Agnes? No też ten skok nie będzie za daleki, Agnes. Ale chyba wygrała parę. Tak jest, 16 miejsce, 138,4. Więc udało się awansować. Filip Kasprzyk, Maciek Woźniak. No Filip Kasprzyk, ubiegłoroczny zwycięzca tego cyklu, więc no wypadałoby tutaj coś pokazać. No ale widać, że tutaj przyjechał chyba bez formy. 24 miejsce, 129 metrów. No i teraz Maciek Woźniak. No z reguły ma proste zadanie, zrobić swoje, skoczyć i tyle. Reszta go nie powinna interesować i to zrobił. Miejsce 11 Maćka Woźniaka, zrobił swoją robotę. Mati 1994 i Paula. No a Mati psuje swój skok. Tak jak w kwalifikacjach, tak teraz psuje, więc naprawdę ułatwił zadanie Pauli. Zobaczymy. No ale raczej Paula spokojnie <laughs> powinna to skoczyć. W kwalifikacjach było świetnie, więc tutaj nie powinno być zaskoczeń i nie ma moim zdaniem zaskoczeń. Robi swoje Paula. Noty też będą wysokie. 10. miejsce, więc skakuje do czołóweczki. Bronisław Mapper i Vex. No i Bronisław Mapper też nie skoczył za dobrze. 26. miejsce i Vex. Popatrzmy, jak daleko Vex skoczy. No nie był to daleki skok i przegrywa chyba parę. Tak jest, więc Bronisław Mapper z awansem. Czas na parę Tonic Bow i Dev.
Tonic Bow próbuje. 130,5, 25. miejsce. No i czas na def. Co zrobi? Czy jest w stanie tyle skoczyć? Raczej tak. I skacze jeszcze dalej niż trzeba było. I to jest miejsce drugie, tylko 0,9 za Bartolinim. Kliks i Libertarian. I uwaga, Kliks. No nie był to daleki skok. 129,5, 28 miejsce. No a co zrobi Libertarian? Oj, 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 oj. Tutaj były problemy w locie. Ale udało się ostatecznie. 138,4 nota, 130,5 wysokie oceny. No, minimum plana wykonana. Minimum planu. Kari 44, moi drodzy. Czy jest w stanie tutaj ze Zdzichem Wiadro wygrać? No, wszystko jest możliwe. To są skoki. 23 miejsce, 130,5. Więc to jest do zrobienia Zdzichu Wiadro, ale trzeba dobrze skoczyć. Zobaczymy. Nie, po wyjściu z progu widać, że będzie. Będzie dobry skok, będą wysokie oceny. Będzie szansa w drugiej serii na jeszcze lepszy wynik. 145,1 nota ex aequo z Dev. No i ostatnia para, Kubilaj 2 oraz Kamil. No i popatrzmy, jak tam Kubilaj sobie poradzi w tej pierwszej serii. Skoczył dobrze. Miejsce 25, więc nie zawalił skoku. To jest podstawa. No i jak odpowie Kamil? Bo to jest bardzo ważne. Nie, Kamil to skoczył ze spokojem. On idzie na prowadzenie w tym roku. W tym roku Kamil mierzy zwycięstwo i proszę bardzo, 146,8 nota, 80 przed Bartolinim. I tak jak w kwalifikacjach, tak po pierwszej serii prowadzi Kamil. Drugi jest Bartolini, trójkę zamyka Zdzichu Wiadro ex aequo z Dev, piąty Daniel Groński, szósty Krystal XD YouTube, siódmy ex aequo Gargamel i Cydzik, dziewiąty Rajkłaza 69 i dziesiątkę zamyka Ksawer i Longcat. Tak to się przedstawia na dole, moi drodzy. No ostatni z Lucky Loserów to jest Kubilaj 2, jak się nie mylę, więc no ciekawa sytuacja. No ale Koziszka jeszcze też zobaczymy w drugiej serii, pomimo że przegrał parę, to mimo wszystko w drugiej serii jego skok należy na powtórkę. Więc moi drodzy, tak to się przedstawia po pierwszej serii, czas na drugą serię. No i mamy ilu? 31 skoczków, więc Kozisek zacznie, no ale myślę, że on tutaj szans wielce nie ma na Na cokolwiek, no. Jedyne na to, że nie straci dużego obiegu w punktacji, no, bo będzie miał notę wyższą niż ci panowie, co skończyli na pierwszej serii, no. No i skacze 131,5 w drugiej, no i ma notę 200, prawie 60 punktów, więc to nie jest jeszcze tragedia. Bronisław Mapper, zaczynamy 30. I proszę bardzo, jak daleko Bronisław Mapper skoczy, bardzo daleko. 133,5 od razu poprawa odległości o 4,5 metra. No to czas na Konrida. 28 miejsce. I teraz uwaga, jak daleko Konrid skoczy. Dosyć daleko. Miejsce pierwsze oczywiście, 133 metry. Brawo, jeszcze raz brawo. Czas na Better Playera. Miejsce 28. No i tutaj oglądam naprawdę fajne, dalekie skoki. Better Player 132 metry. Trzecie miejsce. Patrix. No, przegrał parę chyba z Cydzikiem, jak się nie mylę, ale ostatecznie w drugiej serii go oglądamy, więc brawo. Zobaczymy, czy poprawi swoje miejsce. No chyba nie, to jest 130,5, krótszy skok o pół metra niż w pierwszej. No i miejsce czwarte. Kubilaj 2. Kubilaj, no to też nie był dobry skok. 130 nie było nawet, 128,5. No i piąte miejsce Kubilaja, na razie ostatni. Przedostatni tak naprawdę. Kari 44. Czy będzie w stanie tutaj przeskoczyć wszystkich? No nie. 129 tylko i piąte miejsce ex aequo z Kubilajem. Czas na Tomasza, miejsce 24. No i Tomasz, nieźle to wyglądało. Jest dobry skok. Na miejsce czwarte Tomasz wskakuje w tym momencie. I Chris. Co na to Chris? No nic na to, bo ten skok popsuty. Pierwsza faza jeszcze może było wszystko ok, ale w drugiej nagle spadł z wysokości. Szósta lokata na obecną sytuację. Agnes.
Też nie za dobrze. Więc tutaj nie zabłyszczy dzisiaj Agnes, 7. lokata. No i Libertarian. Miejsce 21. Na pewno jest to do poprawy, ale czy jest dzisiaj w stanie osiągnąć lepszy wynik? No skok jest dobry i na prowadzenie nawet, więc 1/10 punktu przed Conridem. A więc minimum wykonał plan. Teraz może coś uda się zyskać jeszcze. 20. miejsce Miki. Wyjście z progu na raty. No i ten skok też taki na raty. 7. lokata. No i Siuda Killa. No też nie był to dobry skok. Siuda Killa, 8. miejsce, ex aequo z Chrisem. No i Dracula Nietoperek, miejsce 18, to był niezły skok w pierwszej serii, 132,5 metra. No ale w drugiej nie ma tego skoku. Jest 130 ze słabymi notami, daje to szóste w tym momencie miejsce. Pan Skalmar, miejsce 17. Oj, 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 spadł z progu. Ratuje jeszcze ten skok, ale no za dużo nie uratował. Miejsce 14, ex aequo z Koziszkiem. No i czas na Niko. Niko, wyjście z progu. Powiedziałbym, że bardzo dobre i proszę bardzo. 135 metrów. No, zrobił swoją robotę. Spora przewaga nad Libertarianem. No i Maciek Woźniak, nie Marek. Maciek Woźniak, podobna sytuacja, leci bardzo wysoko, ale to będzie druga lokata. 133 metry, no zabrakło metrów tutaj do Niko. No i Paula, miejsce 13. Paula chyba ta sama sytuacja, próbuje jak najdalej i miejsce trzecie udało się, 0,4 przegrała z Maćkiem Woźniakiem. Trojo, miejsce 13. O, ładnie to wyglądało w powietrzu. Już myślałem, że nawet poprowadzenie leci, ale niestety brakuje metrów. Wikto. Zbliżamy się coraz to wielkimi krokami do tej dziesiątki. Wikto, uwaga, nie. Nie, jeszcze raz nie. Miejsce 9. No troszkę tej spadli w klasyfikacji. No ale takie rzeczy się niestety zdarzają. Longcat.
Miejsce dziesiąte, wkraczamy do dziesiątki. Teraz uwaga, czy Lonkat na prowadzenie? Nie! Miejsce piąte, jeszcze spadnie trochę. No bo niestety tutaj oddali bardzo dobre skoki. No i Ksawer, oni byli ex aequo na tym 10. miejscu. Więc musi bardzo podobnie skoczyć, jeżeli chce tutaj być w pierwszej piątce. Ten skok jest na miejsce szóste, więc spada za Lonkata. Choć skoczył dalej, no ale noty miał opłakane. No i 1/10 z nim przegrał ostatecznie, więc no. Rayquaza 69, miejsce dziewiąte. No i Rayquaza, świetny skok. Miejsce czwarte Rayquaza. Więc niezłe te dzisiaj zawody w wykonaniu. No i Cydzik. Oj, czy mi się wydaje, czy Cydzik spóźnił skok? Tak mi się wydawało. Potem do pionu narty i od razu spadek na 10. miejsce Cydzika. Gargamel. Oni byli ex aequo, więc tutaj Gargamel musi skoczyć równie daleko, jeżeli chce objąć prowadzenie i też chyba delikatnie mówiąc spóźnił. Albo i nie, trzecie miejsce, więc zrobił, no może nie plan minimum, ale coś tam zrobił. Niko nadal prowadzi, naskacze już Krystal XD YouTube. Też to wyjście z progu mogło być lepsze. Miejsce 12, więc za Cydziem jeszcze wylądował. Daniel Groński, pierwsza piątka. To już są wielkie emocje. No i wielka odpowiedzialność na tych skoczkach. Zobaczymy Daniel Groński, jak sobie poradzi. Radzi sobie świetnie w tym momencie i czy na prowadzenie na drugie miejsce. Ta nota od Słoweńca 18,5 będzie mu się śniła. 285,6, 0,2 punktu mu brakło do Niko. Więc niewiele. No i Dev, miejsce trzecie. No to nie będzie dobry skok chyba. No zepsuł, zepsuł. Wyjście z progu za wczesne. 10. miejsce ostatecznie to nie jest najgorszy wynik. No i Zdzichu wiadro. Też dobrze, ale nie idealnie. Miejsce trzecie za Danielem Grońskim. No i to jest sporą stratą. No bo to nie jest pół punkta. Bartolini, miejsce drugie. Jak Bartolini skoczy, czy będzie prowadzenie? Nie będzie prowadzenia! Trzecie miejsce, więc pycha Zdzichu wiadro na czwarte. Daniel Groński, Niko już są na podium. A co zrobi Kamil? Trzeba równie daleko jak w pierwszej serii skoczyć.
Wszystko na styk będzie, uwaga. Wygrywa te zawody, 0,2 punktu Kamil, więc pierwsza w kwalifikacjach wygrywa. W pierwszej serii miał najwyższą notę, no i w drugiej ostatecznie, choć skok nie był za daleki, mimo wszystko udało mu się tutaj osiągnąć najwyższą notę. 0,2 punktu tylko wyższa od Niko, ale to jest nieistotne, bo wygrywa te zawody Kamil, no i jako pierwszy będzie dzierżył ten plastron lidera. Niko na drugim miejscu, trzeci Daniel Groński, czwarty Bartolini, piąty Zdzichu Wiadro, szósty Trojo, siódmy Gargamel, ósmy Maciek Woźniak, dziewiąty Rayquaza, 69, dziesiątkę kończy Paula, tak to się przedstawia na dole. 30. miejsce ex aequo Pan Skalmar i Koziszek, 28 Kari 44 i Kubilaj 2, 27 jest Agnes. Moi drodzy, tak to się przedstawia po pierwszym konkursie. Warto zapisać grę, aby nie było jajów. No i cóż, ja się w tym momencie z wami żegnam, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach z turnieju Czterech Skoczni Widzów. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa. No i hej!